Popijasz sobie yerbę i nagle czujesz gorzki smak, który psuje ci humor niczym przesolona zupa? Pokażę ci, jak uratować smak gorzkiej yerby. Po pierwsze, kupując yerbę, wybierz odpowiedni rodzaj suszu. Na produkcie poszukaj dopisku sin humo, o tutaj. Oznacza to, że yerba była suszona bez użycia ognia i dymu. Z kolei dopisek suave oznacza delikatny. W takiej yerbie oprócz listków znajdziesz patyczki, które łagodzą jej intensywność. Oto kolejne rozwiązanie. Zwróć uwagę na ilość suszu. Nie syp go jak wariat po sam czubek tykwy. Użyj mniej suszu, a smak będzie łagodniejszy. Ważna jest również temperatura wody. Zbyt gorąca woda parzy liście i wówczas masz gorzki smak. Optymalna temperatura to siedemdziesiąt osiemdziesiąt stopni. Do matero wrzuć dodatki, owoce, zioła, miód. Tylko nie przesadź, bo smak będzie bardziej słodki niż te kotki. Odwiedź nas, do zobaczenia!